Błażej, dzisiaj jest ze mną Pankol i Demonek. Dzisiaj sobie zagramy w Apexa.
Ja.
I może dzisiaj wbijemy sto siedemdziesiąt pięć subów, mamy sto siedemdziesiąt.
Kurwa.
Yy, może będzie się nawet pojawiało więcej yy, odcinków z, z Apexa, bo po prostu znudził mi się trochę Fortnite i gram teraz w Apexa dużo.
Mhm. Błażej, ile ty masz subów?
sto siedemdziesiąt siema, jak w końcu nie gram w Fortnite'a.
Nice.
<laughs> To wyjątek na tym kanale, nie like? Dwie osoby witam.
Ja chcę wejść po skrzynię, a nie mogę. Kurde, rozwalona skrzynia.
Dwie osoby witam na live i witaj psydanek. Burak, kto to jest Burak?
Help! Pomocy, bo Mirashi tam mnie dobija.
Trzy osoby, co jest?
Egzekucja, pomoc, help, help.
Idę, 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 idę.
Dobra, Lifeline ma loa.
Ja nie mam zeza, naprawdę. czterdzieści trzy dostał. Czemu?
Naprawdę tylko ja zostałem.
Czemu miałem za broń, że tak słabo strzelała? Egzekucja mi robi.
Zbiera.
Strzelaj w Miraża. Dobra.
No nie no, maloła, ale kolejni teammate.
Elu, Mateusz Sakowski. No nie.
No nie no, ja stąd wychodzę.
Mati, wyjdź z tego live'a. To nie da.
Para pa pa pam.
Dwa, na, na, na.
Nie, bo ty będziesz wyzywał albo coś. Nie odciszę ciebie. Ej, Błażej, czemu w Fortnite nie grasz? E, po prostu już mi się znudziła trochę ta gra. O, łapę dajcie, dobrze jak mówię. Dzisiaj lecimy po sto siedemdziesiąt pięć subów. Bo wiem, że na bank nie będą takie przyrosty e, ten ja, e, jak e, w Fortnite subów, ale po prostu ja nie nagrywam dla subów.
Ej, e, Błażej, jak się nazywasz?
E, co?
No, ty.
Mystery Błażej.
Jak się... O, dobra.
Na razie tego nie wywalę Matiego, bo nie mogę.
Mhm. Dobra, widzę.
I z, e, ten zostaw łapę i subek chcesz, a i dawaj ready. Mogę cię wypromować jak chcesz. Fajnie by było, bo chciałbym e, dobić dwieście subów na całym kanale, jakby tak za miesiąc, dwa.
Ej.
I teraz będą cię... Bo, bo na TikToku mam dziewięć k obserwujących, to jeśli dasz promo, to może z moda. Błażej, mogę admina, to ja max. Admina?
No.
Nie ma takiego czegoś jak admin.
Daj. A no kurna ten, jak się nazywa, nie pamiętam.
Moderator, super.
No.
Give me this.
No czemu nie mogę pisać na YouTubie? Czekajcie. Nie no, neta nie mam, czekajcie, muszę za...
Ready!
Ja teraz gram. Dobra, serio.
Spoko. Kurde, nie wiem, kim wygrać.
Nie no, nie działa mi internet. Co?
Nie wiem, kim wygrać.
Zobaczymy. To dawajcie ready.
Ja jestem Mati.
Ja mam moda E. Mm, aha.
O.
Aha, to ja wiem, kim ty jesteś chyba.
No. Na razie nie wiem.
Spokojnie. Czemu mi nie pokazuje?
Bo się... Bo mam za jestem.
Cztery łapy już.
Bo mam za jestem.
To znaczy trzy, sorry.
Dobra, już.
No czemu ja nie mogę dać moda? Czekaj, bo ja mam coś z netem nie tak.
Dobra.
Muszę inny net wziąć. A my już wybieramy, czekajcie, okej. Czemu Blowhard mi się...
E, wzięło ci Bloodhound.
A.
Zagapiłeś się i wzięło ci Bloodhound.
Czekaj. Trudno wezmę to. Ja jestem... Ja jestem ten... Burak? To znaczy ik.
Ej, w ogóle...
Siema Zelek osiem chyba. Ej, Zelek to jest chyba... Czekaj. Ja wiem, kto to jest chyba. To ja pa pamię...
Wojtek.
No nie pamiętam gdzieś ciebie. Nie pamiętam wcale.
Ja w ogóle nie pamiętam.
E, nie, bo on chodził ze mną do klasy, Wojtek.
A, dobra.
No.
Mystery Glitch chodzi ci o... Wiesz kogo?
No wiem.
Dobra, e, pan kogo kieruj.
Pa, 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 pam.
Ale że ja nie mogę dawać modów, ja muszę... Czekaj.
Jak nie możesz? Dobra, to może to zmienić. Gdzie lecimy?
Ej, dobra, obiecuję, że e, ten,
Bo ja nie wiem.
Nie wiem, tutaj dawaj.
dam wam następnym live moda.
Mój ping jest zepsuty.
Jest.
Pa, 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 po, py, po.
Ile już mam subów, bo ja nie wiem.
Nie wiem, ja ogólnie niedługo mogę sobie pogrzeb uszukować, ogólnie.
Tak ja możecie wbijać do Pankola, kanał Bartek Pankol.
Pa, pa, pam. Pa, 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 pam.
Kurde, czemu ja nie mogę tym chodzić? No dobra, to nie. Kasia, swady, coś mogę zreplikować.
Uf.
Czemu zawsze są takie rzeczy w tych zakręcą tyle?
Typy.
Gdzie?
Spocon beka z ciebie.
U mnie.
Ej, e, wyrzućcie tego, e, ten... E, dobrze, dobrze, Wojtek.
Dobra, leży.
A jaki Wojtek?
Na czacie jest taki.
Mystery?
Dobra. Help!
No ja to ogólnie zaraz będę miał, kurde, chyba wyrzuconego chłopa.
Wy, e, dwóch chłopów jest.
Wyrzucę... Nie, e, chciałem powiedzieć, że chłop nie wyrzucił już z życia, no ja więc no.
Dead.
Ale po co ty dobijasz, powiedz mi, człowieku, część jeszcze?
Kto?
Ja już idę do ciebie.
Ale, ale chłop jest jakiś nienormalny. On wali w moją tarczę i mnie bije. Halo, to jest nie, niemożliwe. I jeszcze, kurde, moja skrzynia nam mi spadła na, na głowę, no to na pewno nie żyje.
Toktajn.
Błażej, dawaj!
Ej, to jest tutaj chłop był! Dead.
Co?
Powiększenie rzadkiego magazynku.
O, jesteś już?
Ja mogę. Będziesz sobie innego?
Um, kto?
O, dobra, już nic.
Haha, i co to e, da, że mnie wywali? No to, że jesteś typowym kidem, który wchodzi na live i wyzywa. S?
Ej, mam strzykawki, chcesz?
Ej, nie, ja chyba wiem, kto to jest Najman. Jeśli on ma moda, to ja wiem, kto to jest. No serio, patrzyłem! Na czat!
To nie patrz na czas. Nie no, dobra.
Nie. Ej, weźcie go ten. Wywalcie z czatu.
Kurno! Nie da się wywalić.
To znaczy nie, to znaczy
Daj.
Ja go mogę wyciszyć jedynie.
muta mu daj.
Ja ten, na ta, jak ci wyzywa na live, tutaj moderatora i go wycisza.
Ale nie mogę, bo ten... Jak to się nazywało?
Czekaj, robię mini, op- mam jedną skrzynkę, albo jeszcze ją przetrzymam.
Pocony najma.
Po głosie wychodzi się na to, że ty jesteś kidem.
Na głosie nie patrzę. Pa, pam, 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 pam. Taka ładna głos jest.
Trzy, pięć.
Na głosie na pewno nie patrzę.
Ej, to panko, zobacz ile mam subów.
Co?
Ej, spocony Najman to gra kurna w Fortnite'a, więc masz sto siedemdziesiąt.
I możesz zostawić suba. A wejdź na kanał, bo tam jakby nie widać jeszcze tak dokładnie.
Ej, bo ten, ten spocony Najman, kurna, to on gra w Fortnite'a, nie? I teraz usunął komentarze.
Ja go usunąłem.
Nie, panko go ten mutował.
No.
Ej, na, kto napisze na czacie ile mam subów? Jak, tylko wejdźcie w ten jakby...
Ja mogę! Ty masz sto siedemdziesiąt. Równe.
Ale weszłeś w, jakby w
pięć złotych.
sto siedemdziesiąt.
awatar tam?
Mhm.
Ok.
No to.
sto siedemdziesiąt, dzięki, dzięki.
Dawajcie, gramy. Róbcie ready.
Dzisiaj jeszcze żaden sub nie doszedł, ale mm, no nie jest mi jakoś szkoda.
Byłem pierwszy. Ej, bo kilka sekund do skraju świata, kilka sekund do ś- tego.
Ty dostawiłeś suba? Mhm. Myślałam, że będzie was mniej na live z Fortnite, tego z Apexa. Trochę mało komentarzy jest, bo sześćdziesiąt, ale no...
Ej, bo mnie nie wzięło do gry.
No to wyjdźmy.
Nie!
O, sto siedemdziesiąt jeden.
Nie będę go wczytał, bo wczoraj tak samo miałem.
Ale, ale pan Kol, pan nie wziął, nie, już mnie nie weźmie.
Ci zapro, wysłałem ci zapro.
Mogę ciebie wziąć, bo wczoraj ciebie wziąłem.
Nie weźmie mnie.
No trudno, ale ja nie mogę wyjść.
Może ciebie weźmie.
To lobby.
Dane.
To podróż dookoła świata, świata.
Lobby.
No czekaj.
Kurna. Ja wolę.
Dobra, to dalej, panku.
Dobry.
No, ale jeszcze raz tak będzie, to się wkurzę. Ale tego ja nie jestem jakiś skillowy Apexa. Ta podróż do...
Dobra, ja będę robił lobby. Nie wiem czemu. A może sobie Mirażem zagram.
Wiecie, ile mam sekund opóźnienia? Siedem gdzieś.
Ile? Aha.
Ready, please.
Ej, to kupi ten, to ty moderatora.
Nie mogę.
Jak to?
Bo muszę się zalogować później na YouTube na tym koncie.
Mhm.
Jeśli mi teraz nie weźmie Octane'a, no właśnie. To podróż dookoła świata, świata.